Witajcie kochani na zdrowym kanale ATVBE. Naszym gościem dzisiaj jest jak zwykle co tydzień dr Adam Przygoda. Witam Cię, Adamie.
Witam Ciebie, Arturze, i witam wszystkich słuchających i oglądających bardzo serdecznie.
Na pewno obejrzeliście już poprzednie odcinki, jest ich już kilka. Dobrze wiecie, że Adaś specjalizuje się, jego konikiem to jest medycyna chińska i medycyna ortomolekularna. Adam pewnie też już wiecie, bo to pokazuje w każdym odcinku. Popełnił książkę razem z Andrzejem Więckowskim Odwracanie procesów nowotworowych i działamy dalej. Dzisiaj przygotowaliśmy taki temat, trochę inny, nie mylić z tym innym tematem, bo to nie jest klimakterium, tylko to jest klimatoterapia. Klimatoterapia, czyli terapia klimatem. O co tu chodzi? Chcecie wiedzieć? To serdecznie proszę o głos Adama. Adam, co to jest terapia klimatem?
Wiesz, zanim o tym zaczniemy mówić, to znaczy właśnie jako wstęp powiedzmy sobie do tej terapii klimatem, to jest taki pomost, który właściwie bardzo ciekawie łączy to, o czym powiedziałeś przed chwilą i to w zasadzie, gdzie mieszkamy. Już mówię, co mam na myśli. Mówię o chińskiej medycynie. Generalnie mówi się w tych kręgach osób zajmujących się chińską medycyną, że no mamy niejako do czynienia chociażby z takimi dwoma nurtami, to jest tradycyjna chińska medycyna i współczesna, która jest troszkę inna. I teraz zarówno w tej starej, jak i w tej obecnej, właśnie między innymi, co z kolei łączy Chiny z Polską, żeby było ciekawiej, no i z Anglią też. Dużo mówiło się o takim wspomaganiu procesów leczenia klimatem, czyli klimatoterapia, nie pomylić z tym wyrazem, który powiedziałeś, klimakterium, to nie o to chodzi. Dlaczego ta klimatoterapia? Zresztą nie wiem, może ktoś z nas pamięta jeszcze, ale większość chyba jednak nie, to takie zalecenia jakby klimatyczne, czy zmiany powietrza, jak to kiedyś lekarze przepisywali, były bardzo popularne w czasie przed wojną, chociażby przedwojennym w Polsce i powstawały wtedy, później różnego rodzaju tężnie na przykład, do których tłumy osób pragnących poprawić sobie zdrowia wyjeżdżały. I rzeczywiście to ma sens, bo w tych dawnych czasach, tak jak i dziś, kto wie, czy dzisiaj nie bardziej. Czasami taka, w cudzysłów biorąc, właśnie wymiana powietrza czy zmiana powietrza jest niesamowicie potrzebna. Dlaczego dziś szczególnie, w ogóle dlaczego dziś o tym mówimy i dlaczego proponowałem, Artur, żebyśmy o tym sobie porozmawiali? <clears throat> Ano chociażby dlatego, że zobaczcie, kochani, mamy początek wiosny. Z początkiem wiosny to jest taka jakby tradycja ogólna, że następuje pewnego rodzaju odrodzenie, Człowiekowi w teorii przynajmniej powinno się chcieć troszeczkę jakby zmotywować te siły do większej pracy, bo powinniśmy zimą trochę odpocząć. Ja wiem, że to nie zawsze tak wychodzi. Czasami pracujemy tak samo, jak nie więcej w okresie zimowym, ale generalnie ten cykl przyrody jest taki, że no większość mądrych zwierząt i czasami niektórym ludziom też to się udaje, w zimę odpoczywa. I wiosną następuje to przebudzenie, z nowymi siłami witalnymi wkraczamy, chcemy coś zmieniać, budować, tworzyć coś nowego. Mamy taką energię i pasję do tego, żeby otrząsnąć się z tego snu zimowego i zacząć działać. Niestety no dla nas ludzi w dzisiejszych czasach, w XXI wieku, to jest taka fajna teoria i piękne marzenie, bo tak jak powiedziałem, często okazuje się, że zimą pracujemy co najmniej tak samo. Natomiast tą wiosną szczególnie właśnie polecałoby się taką klimatoterapię, czyli na przykład wyjazd w góry chociażby, czy w góry średnie, czy na przykład nad morze szczególnie. Potraktujcie, kochani, to jako coś, co byłoby taką propozycją w odpowiedzi nie tylko na schorzenia jako takie, które możemy mieć potencjalnie, ale przy okazji właśnie tej wiosny pomyślmy sobie, że to jest dobra pora po to, żeby dokonać takiego odnowienia naszych sił witalnych. I to zarówno na poziomie duchowym, czy emocjonalnym, duch, dusza, jak i na tym poziomie energetycznym, czy takim poziomie fizycznym, cielesnym. Bo potrzebujemy czasami takiego małego zatrzymania się, miejsca, gdzie będziemy mogli po prostu pochodzić, gdzie będziemy mogli odpocząć, gdzie będziemy mogli sobie zregenerować te siły znowu po różnych, często emocjonalnych sytuacjach, czy takich wytężających, jeżeli chodzi o pracę, emocjonalnie, psychicznie, jak również, no bo za tym idzie też takie zmęczenie fizyczne. Więc tutaj terapia klimatem pięknie się wpasowuje zarówno w czas, bo wiosna powinna temu sprzyjać, takiemu postanowieniu, że zrobię sobie, nawet gdybyście mieli, kochani, nie wiem, jeden dzień czy weekend, to w ten jakby zakres ja bym bardzo chętnie wpisał nawet takie wypady jednodniowe gdzieś tam nad morze, czy w okolice jeziora, czy do lasu. W ogóle o terapii lasem to porozmawiam sobie jakby ciągiem myślowym w jakimś tam przyszłości. Ale czy w góry, to naprawdę fantastycznie regeneruje człowieka zarówno pod względem jakby psychicznym, czy emocjonalnym, jak i fizycznym. Kochani, ta zmiana powietrza czasami jest nam potrzebna też do tego, żeby troszkę w taki sposób może częściowy oderwać się od tych, w cudzysłów biorąc, napięć emocjonalnych z pracą, czy może domem związanych. Czasami taka zmiana, wyjeżdżając gdzieś do lasu, czy w góry, czy nad morze, spowoduje, że będziemy łatwiej mogli się po prostu zregenerować, łatwiej będziemy mogli jakby oczyścić te nasze ciała i umysły z obciążeń, które towarzyszą naszemu codziennemu dniu pracy. W tym klimacie gdzieś tam, w innym miejscu, nowym dla nas, polecam bardzo, żeby pojechać w takie miejsce, które kochamy. Dla tych z Was, którzy lubią morze nad morze, ci, którzy lubią góry w góry, ci, którzy tak jak ja lubią i morze, i góry, to też się da czasami połączyć, bo czasami są takie miejsca, gdzie możemy być w górach nad morzem. Wybierzmy sobie coś, co nas relaksuje bardziej niż inne miejsca, bo to rzeczywiście się przyczyni. Żeby to nie było tylko takie gadulstwo na temat rzeczy ogólnych, to kochani, jeżeli chodzi o jakby schorzenia, dwa słowa. Dawniej i teraz mądrzy lekarze przepisywali i przepisują receptę klimatoterapii, na przykład w przypadku problemów z alergią, czy w przypadku problemów na przykład z układem sercowo-naczyniowym, czyli chorób serca, nerwice różnego rodzaju, czyli stresy na przykład związane, tak jak mówiłem, z pracą czy z domem i taka ogólna potrzeba rekonwalescencji, odpoczynku, oderwania się od tej codzienności, którą mamy gdzieś tam każdego dnia, po to, żeby zregenerować nasze siły lepiej. No i oczywiście, żebym nie zapomniał przy okazji też choroby układu oddechowego, jak najbardziej. I teraz kilka słów takich ciekawostek dla Was, dlaczego naprawdę warto, bo to nie tylko dlatego, że no wydaje nam się, że będzie to dobry pomysł. Jak mówiłem, na pewno pod kątem emocjonalnym to jest świetny pomysł, bo sama już zmiana miejsca, tego, gdzie mieszkamy, czy pracujemy, na ten dzień, czy nawet weekend może, gdzieś indziej, załóżmy w górach czy nad morzem, to już spowoduje, że będziemy mieli korzystniejsze warunki do tego, żeby odpocząć, czyli żeby <clears throat> zrelaksować się. Ale znane są przypadki, jeżeli chodzi na przykład, no powiedzmy, choroby skóry. Powietrze górskie, powietrze suche, szczególnie w górach średnich, mamy historię tak naprawdę tych recept, w cudzysłów biorąc, przepisywania terapii klimatem, bo okazuje się, że w górach, szczególnie w górach średnich, jest bardzo korzystny klimat właśnie do tego, żeby osoby mające problemy z różnymi schorzeniami skórnymi sobie pojechały i doznały ulgi. Druga taka klasyczna sprawa to są alergie, bo nie wiem, czy kochani wiecie, że w ogóle powyżej 1500 metrów nad poziomem morza mamy bardzo, bardzo korzystną sytuację w przypadku na przykład takich alergenów jak kurz domowy czy różnego rodzaju pleśnie. Tam one nie mają szans bytu. Więc jak sobie wdrapiemy się na te góry powyżej 1500 metrów, to generalnie alergicy, którzy mają właśnie problem z kurzem domowym czy z pleśniami, na pewno poczują ulgę. Także warto, bo może to nie jest taka terapia jakby no, obejmująca całokształt wycofania problemów z tym związanych, ale na pewno odpoczniemy, na pewno będzie ulga, na pewno będziemy czuli się zdecydowanie lepiej. <clears throat> Też jeżeli chodzi o takie problemy, o których mówiłem, związane chociażby z układem oddechowym, no to ewidentnie bardzo często w takim czystszym powietrzu. Tutaj uciekajmy tam, gdzie jest jak najmniej fabryk, jak najmniej zanieczyszczeń, gdzie jest troszkę spokoju. <clears throat> Tu niektóre ośrodki górskie no nie będą dobrym wyborem, bo tam bardzo często cały rok jest tłum turystów i generalnie na nasze tak zwane zszargane nerwy czy potrzebę odpoczynku świeżym powietrzem, no to niestety może być niezbyt dobry pomysł, ale da się znaleźć jeszcze w Polsce czy w ogóle w Europie <clears throat> miejsca, gdzie można sobie pojechać i tym świeższym powietrzem troszeczkę jakby lepiej pooddychać. Jeżeli chodzi o samo serce, czy choroby układu sercowo-naczyniowego, to tu jakby tradycyjnie są dwie szkoły, <clears throat> ale jedna z nich poleca bardzo często udanie się w takie niższe partie. Jeżeli góry, to niższe, czy w ogóle nizinne jakieś takie tereny. I tu na przykład tylko zapowiem, że <clears throat> o tym sobie wspomnimy też trochę, jak będziemy mówić w tej części o leczeniu lasem, właśnie o chorobach serca, bo okazuje się, że ten klimat nizinny, czy teren nizinny bardzo dobrze sprzyja łagodzeniu różnych takich schorzeń związanych właśnie z sercem. Może dlatego, że no nie wszystkie na pewno, ale niektóre z tych schorzeń mają ewidentnie podłoże stresowe i nerwowe i wtedy taki odpoczynek aktywny, gdzie niekoniecznie forsujemy organizm, ale jesteśmy właśnie wśród drzew, gdzie jesteśmy blisko jakiegoś jeziora. Słuchajcie, woda wpływa fantastycznie na człowieka, może nie na wszystkich, ale generalnie na bardzo wiele osób w sposób taki kojący, łagodzący. Ja się noszę z takim zamiarem, co prawda mamy tutaj w Anglii ogródek mikroskopijny i to jest bardziej moja ukochana żona przechodzi sama siebie, żeby takie te japońskie bonsai zastosować, bo na kilku metrach kwadratowych trudno cokolwiek wielkiego posadzić. Ale bardzo bym chciał i w tym ogródku takim, który jest oazą spokoju i relaksu, żeby sobie z książką usiąść, czy po prostu usiąść, pooddychać w sposób spokojniejszy, kontrolowany, to też może temat na inne spotkanie będzie, ale przeprowadzić te oddychanie tak jak dalekowschodnie kultury, między innymi chińska czy japońska, zalecają, po to, żeby zrelaksować nie tylko emocjonalnie organizm, ale też wspomóc te procesy jakby równoważenia różnych zaburzeń, które powstały. To potrzebne do tego między innymi jest dobry oddech, dobre otoczenie. No i w tym ogródeczku moim kochanym, słuchajcie, brakuje mi bardzo mocno, już sobie tak marzę, że może kiedyś mi się uda zamontować taką malutką jakiś zbiornik wodny, żeby ta woda tak gdzieś tam sobie leciała, dlatego że no właśnie, ten chociażby sam odgłos wody, szum fal morskich, czy nawet w jeziorze, Wpływa niesamowicie kojąco na osoby, które albo dużo pracują, albo mają właśnie takie jakiś tam nerwowy tryb życia. Ja, ponieważ kocham przyrodę całym sobą, od stóp do głów, to dla mnie taka perspektywa, żeby sobie usiąść spokojnie, nawet po prostu zamknąć oczy, zrelaksować się, troszkę pooddychać, usłyszeć szum wiatru na przykład w drzewach, czy wody płynącej. To jest niesamowicie relaksująca rzecz i to tak w ogóle taka wskazówka, kochani, jeżeli mogę tutaj wtrącić jeszcze, to od kilku lat już na pewno w Anglii, może w Polsce nam się uda, nosimy się z zamiarem, żeby zorganizować takie spotkania weekendowe dla ducha, duszy i ciała w takim dobrym tego słowa rozumieniu. I tu na pewno jak nam się w końcu wreszcie uda ten projekt zrealizować, to marzy mi się, żebyśmy między innymi poświęcili czas oczywiście na ćwiczenia odpowiednie. Tam będą na pewno nauka i odpowiednie oddychanie plus systemy relaksacyjne, ale żebyśmy mogli zatopić się, w cudzysłów biorąc oczywiście, w tym pięknie takich łagodzących odgłosów przyrody, śpiewania ptaków, szum wiatru wśród drzew, czy właśnie szum wody. To dla osób w dzisiejszych czasach, powiedziałbym nawet, wiesz Artur, że to jest powiedzmy kwestia nawet 70-80% społeczeństwa, które biega, gania, nie ma chwili dla siebie. I które to osoby, nie wiem, czy ty się z tym kiedyś spotkałeś, ale ja to na sobie przetestowałem i miałem też informację od różnych osób, że gdy nadchodzi moment, żeby odetchnąć troszkę, zrelaksować się w takim, nie wiem, lesie, nad jeziorem, nad wodą, to my zabiegani często łapiemy się na tym, że no dobrze, myślimy sobie tak, to się uspokoimy, zrelaksujemy te nasze myśli i 3-4 sekundy później już nam się wkrada do głowy ten cały mętlik i nasz mózg zaczyna z kolei pędzić dalej, co jeszcze muszę zrobić, kiedy, gdzie jeszcze pojechać, co jeszcze ogarnąć. I kilka razy znowu wyhamowuję, uspokajam, nie, to jest relaksacja, a za chwilę znowu ten pęd w umyśle przybiera na sile. I dużo osób mi właśnie o tym mówiło, co jest tylko potwierdzeniem tego, że my naprawdę zaczęliśmy żyć za szybko. Za szybko i niezdrowo. I klimatoterapia właśnie teraz, na wiosnę, w tym czasie, to jest, wydaje mi się, że to powinno być słowo numer jeden, bo kochani, jeżeli nawet na terapie różne zaawansowane, nawet gdy używamy suplementów, witamin czy jakichś innych leków, czy jakichś innych terapii, wiadomo, zawsze potrzebne są pieniądze. Kochani, na klimatoterapię wcale niekoniecznie, bo nie musimy zaraz pędzić do Szwajcarii w Alpy i wydawać dużo pieniędzy. Możemy po prostu wyjść do lokalnego parku, poszukać miejsca, gdzie jest trochę ciszy, trochę spokoju, przejść się, pooddychać, zrelaksować się, pobyć wśród tych drzew i naprawdę to są terapie, które wcale niekoniecznie wymagają jakichś dużych nakładów finansowych, bo można taniej, można lepiej. A oprócz tych schorzeń, o których powiedziałem, czyli jeszcze raz powiedzmy alergie, serce, to będą też schorzenia układu naczyniowego przy okazji, Na pewno układ nerwowy z nerwicami, jakby włączając depresję różnego rodzaju, stany takiego pogorszenia jakby samopoczucia emocjonalnego. Na pewno układ oddechowy, ewidentnie tutaj szczególnie, pewnie, prawie na pewno powiem, porozmawiamy sobie o tej terapii lasem, dlatego że tam są niesamowicie ciekawe doniesienia naukowców japońskich, którzy potwierdzają, że taki spacer aktywny po 4-5 godzin specjalnych wśród drzew, musimy wybrać odpowiedni gatunek drzewa, dzięki między innymi substancjom lotnym, właśnie te schorzenia układu oddechowego się powolutku regulują i naprawiają. Także ta klimatoterapia, jakkolwiek by, kochani, nie brzmiała tak trochę kuriozalnie, może i mało poważnie, i może tak trochę, nie wiem, no niektórym może się wydawać, że co to w ogóle jest za terapia. Kochani, niekoniecznie wierzcie przygodzie, ale spróbujcie przygody z klimatoterapią. Spróbujcie przygody z lasem, czy jeziorem, czy nie wiem, morzem, czy górami. Spróbujcie kilka razy w takich sytuacjach, o których powiedziałem, i napiszcie do nas, czy się sprawdziło, czy nie. Po prostu sprawdźcie na sobie. Ja mówię to, co mówię z doświadczenia skromnego własnego, ale też dużo bardziej bogatego różnych terapeutów, lekarzy, ale też i pacjentów, albo na przykład tężnie. No w Polsce są fantastyczne tężnie. Zainteresujmy się tym. Naprawdę warto. Naprawdę często nie trzeba dużych nakładów finansowych, żeby z tego dobra matki natury, nazwijmy, skorzystać, która tak naprawdę jest wokół nas. Pamiętajcie też, kochani, to też jest temat w ogóle na inne jakby spotkanie. Nam się, jak rozmawiamy, to mnożą te tematy, które będziemy chcieli pewnie poruszyć, ale zobaczcie, jest początek wiosny, to powolutku wchodzimy w okres, gdzie pójdziemy sobie do parku, popatrzmy, gdzie nauczmy się, jak wygląda mniszek lekarski. Popatrzmy, gwarantuję wam, że tego będzie mnóstwo dookoła. Zrobienie fantastycznych sałatek. Tam można korzeń, można liście. Artur, zniknąłeś mi teraz. A, no właśnie, jest. Proszę bardzo. Tutaj w tle u Artura jest właśnie mniszek lekarski. Kochani, to jest coś, co rośnie pod nosem nam. Już niedługo będziemy mogli zbierać. I możemy z tego zrobić sałatki, możemy jeść, ratując nasze zdrowie w sposób naprawdę fantastyczny i znowu niedrogi. I to też będzie klimatoterapia w pewnym sensie. Chociaż wiadomo, standardowy taki przykład, no to są góry, to jest morze. Morze jest znane z tego, że kochani, no chociażby ratujemy się tą ilością jodu, która tam powinna w powietrzu być, ale nie tylko, bo Dużo osób właśnie znerwicowanych czuje ogromną ulgę, tak sobie przycupnąwszy gdzieś tam na plaży i po prostu wsłuchuje się w ten szum fal. Zachęcam bardzo mocno do tego, żeby tak z uśmiechem na ustach, ale i poważnie z drugiej strony potraktować klimatoterapię, która no, przed wojną naprawdę to był bardzo potężny temat i bardzo wielu lekarzy polecało i bardzo wiele osób korzystało. Znowu nie dajmy się zwariować tabletkom, bo nie tylko one pomagają nam w zdrowiu. Skorzystajmy z tej cudowności, z której korzystali nasi dziadkowie i babcie i zobaczmy, jak z tej klimatoterapii można skorzystać. I jakby Was temat zainteresował bardziej, to powiem, że wspomnimy trochę o tym, jeszcze raz powiem, bo już mówiłem, przy okazji tych terapii lasem, ale myślę, że będę się gdzieś te tematy może przewijać, bo są też konkretne uwarunkowania, kiedy w konkretnych chorobach, co, gdzie jechać. Na przykład, tak jak mówiłem, dla sercowców okazuje się, że w badaniach grupowych no, bardziej przyjazne są takie tereny nizinne, a z kolei no, alergie czy choroby skórne to zdecydowanie w takie średnie góry powyżej 1500 metrów sobie idziemy i będzie nam się poprawiało. Na nerwy to już różnie. Jeden odpocznie lepiej nad jeziorem, łowiąc ryby, inny odpocznie nad jeziorem, nie wiem, jadąc kajakiem sobie płynąc, a inna osoba po prostu pójdzie na spacer. Czy to będzie jezioro, czy to będzie morze, czy to będą góry, czy to będzie las, ale kochani, to gdzieś tam jest w naszym zasięgu i naprawdę po raz już czwarty dzisiaj i pół zachęcam, żebyśmy z tego skorzystali, bo właśnie przyszła wiosna. To tym bardziej możemy z tych dobroci natury skorzystać dla naszego własnego zdrowia. Co więcej, ostatnie zdanie. Rodzice kochani, jak wy pójdziecie i skorzystacie z takich dóbr i nauczycie przykładem, a nie słowem dzieci, to dzieci kiedyś też w przyszłości będą z tego korzystały, będą po prostu wiedzieć jak i będą wiedzieć, że można. Tu nie wystarczy im tylko, mam dzieci, to wiem jak to jest, powiedzieć im nie wystarczy. Trzeba po prostu to zrobić, bo one zobaczą, jeżeli my to robimy, to będą chętne z tego skorzystać. A byłoby ogromną stratą, gdybyśmy tych cudowności naszej przyrody nie wykorzystywali. I dziękuję bardzo, Artur. Rozgadałem się, ale to jest fantastyczny temat, który całą moją duszę i serce porusza.
Pięknie, pięknie. To wiesz co, to tak teraz reasumując, mówiłeś bardzo, bardzo fajne, fajne rzeczy i nasunęło mi się dużo, dużo myśli i to wszystko sobie wynotowałem. Jak najbardziej. My generalnie biegamy, cały czas biegamy. Jest natłok informacji, jest natłok zajęć i ciągle nam brakuje czasu. Najważniejsze to, co tak jak Adam powiedziałeś, stop.
Zatrzymajmy się na chwilę, zatrzymajmy się na dzień, zatrzymajmy się na weekend. My jesteśmy naturą, dlatego my powinniśmy korzystać z tej natury, być z naturą za pan brat. To, co mówisz, idźmy do parku, idźmy do lasu, przytulmy się do drzewa, poczujmy tą energię, wyciszmy się. Jeżeli pójdziemy na łąkę, połóżmy się na ziemi, posłuchajmy, jak pracuje ziemia. To jest energia. Generalnie spacery wyciszają, czy woda, czy las, czy łąka. Przede wszystkim natura i ruch. I ruch. Wtedy mamy wyciszenie. A jeżeli jeszcze znajdziemy sobie kawałek lasu, parku czy łąki, uziemiajmy się, zdejmijmy sobie buty, skarpetki i uziemiajmy się przynajmniej 15-20 minut, stany zapalne nam schodzą z organizmu. To, co też Adam powiedziałeś, jak się jeszcze wyciszyć w naturze, las, łąka, usiądźmy sobie na chwilę, zamknijmy oczy, bo jak zamkniemy oczy, dużo więcej słyszymy. Nasz zmysł wtedy się wyostrza. Czyli poczujmy naturę. To jest taka informacja, to co mówiłeś, to ja tak w wielkim skrócie. Powiem wam, kochani, taką rzecz, bo to mi się nasunęło to, co mówi Adam o wyjazdach. Kilka lat temu byłem razem z kolegami, pojechaliśmy motocyklami, zrobiliśmy wycieczkę, przejechaliśmy przez Rumunię i przez Bułgarię. I kochani, właśnie to, co mówi Adam, wyobraźcie sobie, że jak przejeżdżaliśmy i był weekend, każdy park, każdy las, każde jakieś parkingi, pobocza, oni wyjeżdżają. To jest natura, robią sobie pikniki, robią sobie powiedzmy jakieś grilla czy koce i spacerują. Tego było bardzo dużo. I cała Rumunia, i cała Bułgaria, jak przejechaliśmy z kolegami, było mnóstwo samochodów właśnie weekendowo, gdzie oni wyjeżdżają. Róbmy to tak samo, czy nad morze, czy w góry, czy gdziekolwiek. I to powiedziałem. Czyli ruch, energia, zmiana klimatu, zmiana powietrza. Adam, czy jedno zdanie chcesz jeszcze dodać, czy już kończymy odcinek?
Nie, myślę, że już powiedzieliśmy wszystko i niech to pójdzie na dobre przetrawienie.
Dobra. Jedno pytanie, które widziałem u Was bardzo często, że co polecacie? My generalnie nic nie polecamy, ale dobrze wiemy, że wiele widzów gubi się, bo mamy ponad 30 tysięcy firm, które zajmują się suplementacją w Polsce. Można się zgubić. Ja kiedyś też się zgubiłem. Jak od kilku lat prowadzę ATVBE, Zdrowy Kanał, Kilka lat temu i poznałem firmy, sklepy, naturoterapeutów, lekarzy i to wszystko, żeby ułatwić, co polecamy? Polecam sklepy i usługi godne polecenia na stronie. Będziecie mieli na planszy atvb.pl, studio handlowe, sklepy. To jest tam. Kontakt do doktora Adama Przygody tam też jest. Także to korzystajcie. Subskrybujcie nasz kanał, udostępniajcie te filmy, niech ta wiedza się szerzy. Lajkujcie oczywiście. I na koniec powiem wam, że czytajcie Zdrowie bez leków. I jeszcze tam są różne fajne artykuły. I jeszcze Zdrowie bez leków specjalnie dla widzów ATVB, bo Zdrowie bez leków ma swój sklep i jest 7% rabatu dla was. I tyle w tym odcinku. Trzymajcie się cieplutko. Dzięki, Adamie, za terapię klimatyczną, na zmianę klimatu. Trzymajcie się cieplutko, wszystkiego dobrego, słoneczka i miłości. Bądźcie szczęśliwi.
Dziękuję bardzo też. Pozdrawiam i do usłyszenia.
Zdrowie bez leków. Dla widzów ATVB 7% rabatu. Kod rabatowy ATVB. Wszystkie sklepy z rabatami dla widzów ATVB są na stronie atvb.pl w zakładce Studio Handlowe Sklepy. Witajcie, kochani. Nasz zdrowy kanał ATVB funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój ATVB, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.